Witajcie kochani, nasz regularny covidowy poniedziałek. Dzisiaj chcę Wam opowiedzieć o znalezieniu w Laosie wirusa, czy nawet wirusów, ale jednego zwłaszcza, bardzo podobnego, nie tylko ogólnie, bo to koronawirus, ale w kluczowym regionie, czyli w tym miejscu wiązania białka Spike do naszego receptora ACE2 z wirusem SARS-CoV-2, który wywołał pandemię. Żeby streścić to, co chcę Wam powiedzieć na samym początku, to powiem, że no albo dotykamy dowodu na to, że żadne laboratorium nie musiało manipulować żadnym wirusem, żeby uzyskać wirus koronawirusa pandemicznego, bo takie są w naturze. Lub też mamy SARS-CoV-3 i trzeba sprawdzić, czy on jest aktywny wobec małp, czy tej myszy z ludzkim ACE2, czy wywoła chorobę po prostu. Bo tego jeszcze nie wiemy. Praca jeszcze nie jest zrecenzowana, o której Wam dzisiaj chcę powiedzieć, dam Wam do niej link, ale jest na serwerze preprintowym Nature, więc poszła wysoko. Jest zrobiona przez uczonych z Uniwersytetu w Laosie i uczonych z Instytutu Pasteura w Paryżu, którzy wybrali się na wycieczkę do jaskiń w takim masywie skał wapiennych w Laosie i żeby tutaj Wam dać dokładne informacje, 645 nietoperzy z 4 różnych jaskiń. To i dużo jest. Bo praca, z którą tu się wszyscy porównują, zrobiona w Chinach niedawno i opublikowana, miała 703 miejsca, 703 jaskinie i 13 ponad tysięcy nietoperzy było wymazywanych, że się tak wyrażę. Na ogół to jest wymaz z odbytu albo pobranie surowicy, ale wymaz z odbytu, bo one są nosicielami w układzie pokarmowym tych koronawirusów. Ergo, i ta praca chińska, o której Wam nie opowiadałam, no bo cóż tu opowiadać o wyniku negatywnym, Chińczycy nie znaleźli nic. Po całych Chinach biegali, szukali i nie znaleźli już żadnego kuzyna SARS-CoV-2. Pamiętacie, bo opowiadałam Wam o tym na naukowo ponad pół roku temu, że znany był z tego samego rodzaju nietoperzy, czyli Rhinolophus. Z tego rodzaju nietoperzy był znany ten najbliższy do dzisiaj kuzyn SARS-CoV-2. Ja Wam o tym kuzynie najbliższym opowiadałam wcześniej, także podam Wam link do tego odcinka. Natomiast te kilka wirusów, które zostały teraz w Laosie odnalezione, one są w skrócie nazywane jako grupa BANAL, czyli Bat Anal, z nietopeziej pupy wyjęte, przepraszam za wyrażenie. I cóż o nich wiemy? Że ten poprzedni, znaleziony wcześniej, RaTG13 się nazywał, prawda? Taką trudną nazwę miał. On miał 96,2% identyczności czy podobieństwa, wysokiego podobieństwa z SARS-CoV-2. Natomiast te wirusy z Laosu mają 96,8%, ale to nieważne są te procenty, chociaż tutaj już jest to trochę wyżej. Ważne jest, gdzie jest podobnie. Otóż te wirusy laotańskie mają bardzo podobne miejsce wiązania się spike do AC2 jak SARS-CoV-2. I eksperymentalnie w tej pracy, którą Wam dam link, w tej jeszcze niezrecenzowanej pracy, sprawdzono zdolność do wiązania się do AC2 i on się wiąże, ten spike z tego wirusa. Zresztą wszelkie badania teraz nad tym wirusem będą przez personel zaszczepiony przeciwko SARS-CoV-2 i w warunkach laboratorium klasy trzeciej co najmniej, a pewnie czwartej. Instytut Pasteura posiada takie laboratorium, dlatego że, czyli tych klas bezpieczeństwa jak najwyższych, dlatego że właściwie nadal nie wiadomo tylko, czy ten wirus może wywołać chorobę. Bo to, że się wiąże z AC, to jeszcze nie znaczy, że będzie patogenny dla nas, tak? Ale trzeba to sprawdzić. Bo teraz już nie ma dyskusji, tylko trzeba to sprawdzić na myszach tych z ludzkim AC i na makakach. No. Te wirusy znalezione w Laosie i zwane banal, w tym miejscu wiązania się spike do AC2, spike nie ma tak zwanego miejsca cięcia furynami. Ja Wam mówiłam o tym, że są proteinazy, że wśród nich są furyny i sama kiedyś odkryłam takie miejsce dla furyn w pewnej proteinazie z bakterii zwanych enterokokami, nad którą pracowałam, która była czynnikiem zjadliwości, więc sam temat jest mi bliski.
Mam dwie uwagi. Pierwsza jest taka, że warto się zastanawiać, skąd to miejsce furynowe się wzięło w SARS-CoV-2, skoro nie ma go w tak blisko spokrewnionych wirusach, które już ten spike mają taki elegancki, że już się wiąże z ludzkim AC bez dwóch zdań, gdy tamten z RaTG13 się nie wiąże. Wydajnie z ludzkim AC2, białkiem, które mamy na powierzchni naszych komórek. Otóż uwagi mam dwie. Poszukiwanie tego źródła, tego miejsca jest istotne, natomiast żadne laboratorium nie jest potrzebne, żeby wprowadzać takie miejsce, bo w moim Enterococcusie fecalisie, który każdy praktycznie, który ma proteinazę serynową, ma owo miejsce dla furyn, które zbadałam, te wszystkie mają. Najbliżej spokrewniony enzym jest u gronkowców, jest to słynna proteinaza V8 i jest również jej wariant tak ze Staphylococcus aureus, tak ze Staphylococcus epidermidis i one nie mają tego <laughs> miejsca dla furyn. One są bardzo homologiczne, bo działają tak samo, na ten sam substrat, tną wydajnie i tak dalej. Więc wiecie, no mutacje <laughs> są na świecie, to ja tego w laboratorium nie zrobiłam, tego enzymu, tego genu, ani nikt inny tego nie musiał robić. To miejsce furynowe się może pojawić na drodze, na dwóch drogach, czyli mutacji spontanicznych rekombinacji. Są koronawirusy, które mają miejsce furynowe w swoim białku spike i są inne nietoperze wirusy, które mają takie miejsce w swoich białkach, więc istnieje możliwość rekombinacji. Taka rekombinacja mogła również zajść w człowieku. Mogła też zajść w tych zwierzętach, które ewentualnie przeniosły z nietoperzy na ludzi te wirusy, tak? Czyli były tymi pośredniczącymi wektorami. Ta praca pokazuje jedno. To, co mówię Wam od początku. Żadne laboratorium nie było potrzebne, bo natura robi takie rzeczy. Zupełnie spokojnie. Odległość ewolucyjna między tym, co dzisiaj nazywa się banal, czyli tą grupą kilku izolatów z Laosu, co pozwala też bardzo ciekawie myśleć o ewolucji tych właśnie koronawirusów SARS-like, ta grupa jest mniej więcej kilkadziesiąt lat odległa na ewolucyjnej ścieżce od SARS-CoV-2, więc na pewno nie on wywołał, te wirusy z Laosu nie wywołały tej pandemii, ale są już bardzo, bardzo podobne, ale nie one ją wywołały, <laughs> więc mogą wywołać kolejną, więc generalnie teraz siedzą panowie w Instytucie Pasteura i w specjalnym laboratorium, jak sądzę, bardzo głęboko badają, czy to jest możliwe.
Bo nie wiemy tego jeszcze, jak wspominałam. Natomiast oczywiście tak zwana hipoteza wycieku z laboratorium, czyli mamy izolaty, ale nam wyciekły, bo jesteśmy clumsy, albo czyli mamy dwie dziurawe ręce, to jest możliwe. Nadal. No bo tego się nie da wykluczyć. No są książki laboratoryjne wejść i wyjść, są pierwsze zachorowania. Chińczycy nie chcą udostępnić tych danych, udostępniają je bardzo powoli albo bardzo nieskutecznie i przeciwskutecznie i są za dużym i za silnym krajem, nikt nie potrafi ich zmusić, żeby to zrobili inaczej. Natomiast niewątpliwie opublikowali jakiś czas temu pracę, w której mówią, że po całych Chinach szukali nic podobniejszego do SARS-CoV-2 niż dotychczas znalezione wirusy nie znaleźli, a to proszę pyk w Laosie, to jest sąsiednie państwo. I znacznie mniejsza próba, znacznie mniejszy wysiłek, znacznie i proszę bardzo, jest pyk od razu. To budzi zastrzeżenia w świecie naukowym. Budzi to zastrzeżenia. No chińska postawa nadal po prostu budzi zastrzeżenia. Nie jesteśmy w stanie z tym nic zrobić, bo jak się robi takie wielkie badanie przesiewowe i nie znajduje się nic, to jest w sytuacji, w której nagle robi się znacznie mniejsze badanie przesiewowe i znajduje się tak coś. To jest trudne, tak? Więc na pewno mogę Was zapewnić, że ta praca pokazuje, że tu nikt nie musiał swoich brudnych palców w tym maczać. Matka natura radzi sobie. Natomiast to, co się wydarzyło, to, co odkryto i to, co opisano dzięki współpracy Instytutu w Laosie, Uniwersytetu w Laosie i Instytutu Pasteura w Paryżu, to, co się udało zbadać, nie pozwala się, znaczy nie pozwala nam stwierdzić, że na pewno wycieku z laboratorium w Chinach nie było. Po prostu tego się nie da stwierdzić, bo do tego to po prostu inne dowody są potrzebne. Natomiast da się już dzisiaj bez dwóch zdań stwierdzić, że takie konstrukty, w których białko spike zaczyna wiązać AC2 bardzo wydajnie i w dodatku naprawdę super to są podobne zarówno konstrukty trójwymiarowe, bo zrobiono takie badanie, czyli skrystalizowano tego spike'a i zobaczono, że on naprawdę się tak samo układa, jak ten spike z SARS-CoV-2 z tych wirusów banal. Więc wydaje mi się, że tutaj mamy już ten, znaczy Już dalej nie ma co opowiadać o inżynierowaniu tego wirusa, a przynajmniej myślę, że nie należy o tym mówić poważnie. Natomiast należy nadal bardzo poważnie mówić i myśleć o tym, że no nie budzą zaufania wszystkie informacje, które dostajemy z Chin w tej sprawie. I w sprawie początku pandemii, i w sprawie dzisiejszych działań związanych z poszukiwaniem źródeł pandemii, i w kwestii no, takiej odpowiedzialności międzynarodowej za to, co się stało w kwestii reakcji na pierwsze przypadki osób zakażonych i tak dalej, i tak dalej. Po prostu to jest nadal otwarte. Natomiast już nie jest otwarta dyskusja, że niezbędne było, po prostu myślimy stwórcą i myślimy celem, a to jest... Ewolucja tak nie działa. Po prostu tak nie działa. Działa zupełnie inaczej. Dzisiaj Wam też zapowiadam, że będzie na NaukOVO cykl Porozmawiajmy o ewolucji i będziemy się zajmować właśnie takimi zagadnieniami, żeby rozmawiać i wyjaśniać sobie, jak działa ewolucja. Dziękuję Wam.